No i to chyba wygląda na to, że ostatni odcinek tej serii po Włoch, ponieważ dwa ostatnie miejsca do pokazania zostały. Są to dwie weneckie twierdze. Jedna w Peschiera del Garda, czyli tutaj, gdzie właśnie teraz jesteśmy. No i została jeszcze Palmanova. I to byłoby chyba yy, na tyle.
Dobra, ale zanim wejdziemy do środka weneckiej twierdzy Peschiera del Garda, to muszę przybliżyć Wam szerszy kontekst, dlaczego tutaj jesteśmy. Otóż jednym z wpisów na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, które od lat odwiedzam w trakcie moich podróży, jest wpis o nazwie Fortyfikacje weneckie z szesnastego i siedemnastego wieku, Stato da Terra i zachodnia część Stato da Mar, w skład którego wchodzą chorwacki Zadar, fort w Szybeniku, czarnogórski Kotor, a także trzy fortyfikowane miasta we Włoszech. Pokażę tutaj dwa, właśnie Peschiera del Garda oraz nieco później Palmanova, a na następny raz zostanie nam Bergamo. Peschiera del Garda na pierwszy rzut oka to spokojne miasteczko nad największym jeziorem Włoch, w miejscu, gdzie wypuszcza ono swoje wody do rzeki Mincio. Ale gdy spojrzymy bliżej, to okaże się, że to jedno z najbardziej strategicznych miejsc w całych północnych Włoszech. Idealne, by kontrolować szlaki pomiędzy Weroną, Mediolanem i Mantuą. Kto miał Peschierę, miał władzę nad całym północnym szlakiem handlowym. Oczywiście sercem miasta jest twierdza. Ostateczny kształt nadali jej w szesnastym wieku Wenecjanie, kiedy to po wynalezieniu broni palnej starsze średniowieczne mury przestały wystarczać. Najlepsi inżynierowie wojskowi Serenissimy zaprojektowali ją w duchu tak zwanej nowoczesnej fortyfikacji bastionowej, na planie pięciokąta z pięcioma potężnymi bastionami, które umożliwiały ochronę flankową. Linie murów wytyczono tak, by wody jeziora i rzeki były naturalną barierą.
No się raczej ludzi nie powinna bać.
Idzie sobie z nami na spacerek.
Do twierdzy prowadzą dwie bramy. Tę, którą widzieliście na początku filmu, przez którą wchodziliśmy, Porta Brescia, mniej okazałą, ale prowadzącą prosto na bastiony. Z drugiej strony znajduje się bardziej okazała, zbudowana w tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku Porta Verona, która była wizytówką miasta, a jednocześnie pokazem siły republiki.
Palazzina del Comando della Piazza Forte. Nie wiem.
Peschiera przez ponad dwieście pięćdziesiąt lat należała do Wenecjan. Republika Wenecka upadła w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku po wejściu Napoleona, ale do dzisiaj dzierży ona zaszczytny tytuł najdłużej istniejącego państwa o ustroju republikańskim w historii świata. Napoleon większość ziem weneckich leżących w dzisiejszych Włoszech podarował w imię taktycznego pokoju Austrii, w związku z czym Peschiera stała się częścią słynnego Quadrilatero, czyli czworoboku austriackich twierdz, wraz z Mantuą, Weroną i Legnano. Miała tutaj też miejsce ważna bitwa pierwszej wojny o niepodległość Włoch. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Austriacy obronili Peschierę przed wojskami piemonckimi, a Garibaldi wspominał później, że zdobycie tego miasta jest niemożliwe. Dopiero po drugiej wojnie o niepodległość w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku twierdza przeszła w ręce Królestwa Sardynii, a później Zjednoczonych Włoch. Ale wróćmy do Wenecjan. To, co zostawili, to nie tylko mury, to także urbanistyka i duch miasta. W Peschierze można do dziś zobaczyć weneckie detale architektoniczne, ceglane budynki wojskowe, dawne magazyny, a nawet inskrypcje z herbem świętego Marka. Warto też pamiętać, że Wenecja traktowała swoje twierdze jak element większej układanki. Peschiera była jednym z kluczowych punktów na ziemiach stałych, terra ferma. To one chroniły republikę nie od strony morza, lecz od lądu. Bez Peschiery Wenecja byłaby narażona na atak od północy. Dziś, spacerując po murach, trudno sobie wyobrazić, że kiedyś strzelały stąd armaty. Teraz są tu widoki na jezioro, kawiarnie i spokojne kanały. Ale jeśli wsłuchać się w ciszę, można poczuć echo dawnych czasów. My tymczasem opuszczamy Peschierę i kierujemy się na wschód, do kolejnej weneckiej twierdzy, Palmanova.
No i to już nasz ostatni przystanek we Włoszech. Niesamowite miasto Palmanova, tuż u zbiegu dwóch autostrad, północ-południe i, i wschód-zachód. Wielu z nas, jadąc z Polski, albo od strony Słowenii, albo od strony Austrii, przejeżdża obok Palmanova, ale tak naprawdę bardzo niewielu z nas tutaj zagląda, wstępuje. A miasto jest niesamowite, chociaż z dołu nie wygląda ono tak imponująco. Natomiast jest to stara wenecka osiemnastowieczna twierdza w kształcie, uwaga, uwaga, gwiazdy. Unikalny jest na przykład sześcioboczny rynek, na którym teraz się znajdujemy. Plac centralny, od którego promieniście rozchodzą się ulice. Całe miasto otoczone jest również systemem umocnień i bastionów, które czyniło z tego miasta prawdziwą, niezdobytą nigdy twierdzę. I chociaż nie wygląda to miasto, jak powiedziałem, mega imponująco z dołu, to warto spojrzeć na przykład na Google Maps, na widok satelitarny. Wtedy dostrzeżemy prawdziwą niezwykłość tego miejsca.
Przenieśmy się teraz z brzegów jeziora Garda kilkaset kilometrów na wschód, w okolice Udine, gdzie Wenecjanie zbudowali coś jeszcze bardziej niezwykłego. Widzieliście je przed chwilą z góry. Miasto ideał, miasto gwiazda, miasto twierdza. Palmanova. Jest rok tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Republika Wenecka czuje coraz większe zagrożenie zarówno ze strony Habsburgów, jak i Imperium Osmańskiego. Potrzebne jest nowe, nowoczesne miasto twierdza, które stanie się tarczą na północnej granicy. Wenecjanie jednak, jak to oni, nie byli zwykłymi budowniczymi. Zawsze łączyli praktyczność z wizją. Tak rodzi się Palmanova, miasto zbudowane od podstaw, od linijki w kształcie idealnej dziewięcioramiennej gwiazdy.
To, co widzimy w Palmanova, to kwintesencja renesansowej myśli urbanistycznej. Wszystko podporządkowane jest symetrii i harmonii. W centrum wielki plac Piazza Grande. Od niego promieniście rozchodzą się ulice prowadzące do trzech monumentalnych bram: Porta Udine, Porta Cividale i Porta Aquileia. A dalej bastiony i fosy, które do dziś tworzą jedną z najlepiej zachowanych twierdz bastionowych w Europie. Palmanova nie powstała na bazie istniejącego miasta jak Peschiera. Wenecjanie zbudowali ją na pustym terenie od zera. To było eksperymentalne miasto idealne, zgodne z ówczesną teorią urbanistyki, według której miasto powinno być jak organizm, doskonale uporządkowany, symetryczny, bez chaosu średniowiecznych uliczek. Jeśli spojrzymy na fortyfikacje, robią wrażenie nawet dziś. Pierwszy pas murów z końca szesnastego wieku został później wzmocniony kolejnymi liniami umocnień w siedemnastym i osiemnastym wieku. Trzy pierścienie obronne otaczają Palmanovę jak koncentryczne fale. To przykład ewolucji sztuki wojennej, od epoki renesansu po czasy napoleońskie. A skoro już mowa o Napoleonie, to właśnie on w tysiąc osiemset piątym roku włączył Palmanovę do Królestwa Włoch, a później uczynił jednym z głównych punktów obronnych północnej Italii. Po nim przyszli Austriacy, a potem Zjednoczone Włochy. Historia Palmanovy to niemal kopia losów Peschiery. Zmieniały się państwa, ale mury wciąż były potrzebne. Spacer po Palmanowie to doświadczenie jedyne w swoim rodzaju. Stajesz na Piazza Grande, ogromnym sześciokątnym placu i gdziekolwiek spojrzysz, ulice rozchodzą się w idealnej symetrii. Żadne inne włoskie miasto tak nie wygląda. A kiedy wejdziesz na mury i spojrzysz z góry, widzisz gwiazdę wpisaną w krajobraz. To dzieło inżynierii, ale również sztuki. Więc jeśli będziecie we Friuli, zatrzymajcie się w Palmanowie i stańcie na środku Piazza Grande. Rozejrzyjcie się i spróbujcie poczuć tę niezwykłą wizję sprzed czterech wieków. Bo tutaj bardziej niż gdziekolwiek indziej widać, jak Wenecjanie łączyli praktyczność wojny z marzeniem o idealnym mieście.